Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play GTA Online. W tym odcinku jestem w Avengerze. No i wykonamy sobie kolejną misję ALS, czyli dla aniołów Los Angeles. Numer 2 to jest precyzyjny nalot. Odszukaj i zniszcz kluczową bazę Merryweather. Tak, teraz to zrobimy sobie. Trzeba opuścić Avengera. Wychodzimy. I potrzebujemy transport oczywiście.
So lately, Merryweather's been forcing smugglers to bring in their imports and taking a fat cut for themselves. That's some bullshit, right? We can't have respectable members of the criminal community collaborating with these assholes. I say we tell the smuggler they got roped in right now and run up on the whole deal. We tag all their boxes and then P will come through and drop a couple bombs on them. Sound good?
Udaj się na przystań Puerto del Sol. Gdzie ona jest? No to lecimy w kierunku bliżej nieznanym. Na południe, no. Może nie jest nieznany, ale miejsce jest nieznane. Nie wiem, gdzie jest Puerto del Sol. Mamy na to pół godzinki w sumie. No ale myślę, że uda się zrobić to szybciej. Lecimy sobie Rage'u, czyli nowym odrzutowcem, który został kupiony przeze mnie w tańszej cenie.
All right, so we gotta get into the smuggler's phone so we can figure out where the deal is going down. Sending a photo of who we're looking for now, but heads up. Looks like they got some security close by.
Co ja mam z tym zrobić? No mam kobitkę, no i co z tego? Czyli nie mogę jej skasować? Cóż, może zrobię inaczej. Wylądujemy sobie tutaj na górze. Będziemy robić zdjęcia u góry. To znaczy zdjęcia. Zdjęcia to może za duże słowo. Tylko sobie ją po prostu zlokalizujemy.
Tutaj jest jacht jakiś, ale to chyba nie ma większego znaczenia. Tu jest koleżanka. No znalazłem, no i? I co dalej mam z nią zrobić? Ciekawe, czy mogę wylądować tam przy niej. Znalazłem ją, ale co z tego? Wylądujemy trochę niżej. Na pewno tego nie widać. Zhakuj telefon. Otwórz aplikację hakerską. No to dość łatwo na razie. Dobra, jeszcze raz. Od nowa? Dobra, no to w ten sposób w takim razie zdobędziemy sobie telefon. No jejku. Okej, mamy. I co teraz? Zdobywam telefon. No i co z tego? Boże. Ale ta postać jest po prostu, no, niemożliwa. Dobra, ja stąd lecę. Nie potrzebuję waszego zainteresowania, wy mojego. Także będziemy się żegnać. Żegnam. Bye bye. Widzimy się kiedy indziej.
Powinienem ich zgubić. Zaraz. Lecimy sobie w chmury. Tak wysoko, jak to tylko możliwe. Już nie widać miasta. A swoją drogą bardzo szybko leci do góry. I to bez przeciążeń. Absolutnie żadnych. No i co? Zgubieni? Zgubieni.
You in the phone? Okay, going through all this shit now. Got it. <laughs> Haha, we found them. Just tag the base on your GPS.
Baza Merryweather. Gdzie ona jest? To co, lądujemy?
Hey, I found something else in this phone. They're using another base nearby, a smaller one. Let's hit that shit too. Maybe you can swipe some uniforms and get onto the main base without them knowing.
Chętnie. Ale gdzie? To chyba tutaj.
So I've been hearing rumors for a while that Merryweather's been experimenting with some crazy weapon prototypes. His phone's got a shit ton of text talking about blueprints in this base. Try to get a picture while you're in there. Once you get in there, start planting tracers on their shipments. Look for big boxes and Merryweather logos. We got P ready in the Alkonost, so soon as you're done, he'll come through with the heat.
Dobra, jestem już na miejscu, ale tej mniejszej bazy chyba. Jeśli to jest tutaj w ogóle. Wejdę tu jakoś? A, tak chroniona, że ja cię. Nie, to nie są. To nie jest Merryweather. To jest Merryweather? Tak. To co, zdejmiemy ich chyba wszystkich, nie? Dużo ich? Tylko tyle? No. I to tyle. Merryweather przejęte. Przynajmniej ta mniejsza baza. Night Shark. No to jedziemy teraz do bazy. Dodano nowe wyposażenie, strój Merryweather. No i super. Czyli Rage'u mogę w sumie wrócić. Dobra, pojedziemy tym, niech będzie Night Shark. Rage'u sobie zwrócimy.
Pytanie tylko, gdzie to jest? Na złomowisku. Tak, gdzieś w okolicach może. Dobra, no to jesteśmy na miejscu już właściwie. Spróbujemy tam wjechać tak normalnie. Mogę tak po prostu wejść? Dobra, chyba nie widzą mnie. Co to jest? Zlokalizuj ładunek. To są jakieś plany. Coś tam było o planach. Zrób zdjęcie czy coś? Wyślij do Charlie'ego.
Wow, this is some alien level shit, man. Those UFO sightings around the city, probably just these idiots letting this shit off in the desert. We can sell this shit no problem. I'll make sure you get your cut.
Mamy jeden ładunek. Podłożony lokalizator. Fajnie, gdzie one wszystkie są? Trzeba je poszukać. W sumie są trzy. Tutaj jeszcze jest, dobrze. Nawet szybko to idzie. Szybciej niż poprzednia misja. Dobra, jeszcze trzeci gdzieś. Tutaj powinien być ukryty, schowany. Może gdzieś tu? Nie, tutaj nie ma. A może... Może... Tu jest jeden. No to pięknie, będziemy szukać ostatniego ładunku. I nie wiadomo, czy go znajdziemy. O, coś było chyba. To mi niepotrzebne. Na razie. A chociaż w sumie, jak się misja nie sfejluje, no to Dobra, możemy to zebrać. 1 na 100, czyli kolejne znajdźki. Dobra, gdzie jest ten ładunek trzeci? Może mamy jakieś zabawki, żeby to namierzyć? Nie ma nic. Nie ma żadnych tutaj. O, o. O, o. O, o. No to ekstra. Dobra, mogłem wyjść. Uff, ale się udało. Szukamy jakiegoś ładunku z napisem Merryweather. Jak go nie znajdziemy, no to misja się nie zrobi. Tutaj. Ja cię kręcę. Dobra, no to ja spadam, chłopaki. Miłego. Zrobiłem, co chciałem. Mogę już stąd odjeżdżać.
All right, I see you down there. I'm inbound hot. If you got earplugs, now's the time to put them in.
O, cutscenka. Alkonost. Będą fajerwerki. Będą fajerwerki. I koniec.
Sounds like a direct hit to me. Get ready over there. P has eyes on backup moving in, and they got some sweet-ass armored truck with them. We gotta grab that thing, TL. <laughs> Merryweather's not gonna know what the fuck happened out here.
Gdzie jedziemy? A, ukradnij tego, dobra. Znajdźmy go. Okej.
You fucking pussy!
Dobra. A to niedaleko na szczęście jest.
Ah, you got the truck, huh? Crazy motherfucker, I love it. Get that shit back to the Angels, but don't be afraid to test that weapon system out for us.
Dobrze. I jesteśmy praktycznie na miejscu. Tutaj możemy na skróty pojechać. Możemy czy nie możemy? Możemy. Ups. Niezniszczalne krzaki. Przejedziemy tędy? Naprawdę. Naprawdę. Dobrze, że chociaż tędy jest przejazd. Okej, koniec. Misja zakończona. Miała trwać trochę krócej, a trwała trochę dłużej. No i mamy 132 tysiące razem z premią, ale to jest wszystko mnożenie razy 2, więc normalnie byłoby mniej.
<laughs> Ah, I love it. We keep blindsiding these motherfuckers, and now they're down some cargo and this truck. That's a serious L. All thanks to you and Pete.
Na tym kończymy. Jeśli wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!